Cześć, mam na imię Olga, witam Was serdecznie na moim kanale YouTube i dzisiaj zapraszam Was serdecznie na jogę, na wyrzucenie złości. Weźmy się lepiej szybko do roboty, bo mam tutaj pewne sprawy do załatwienia. Stańcie na początku maty, rozluźnijcie ramiona, weźcie głęboki wdech przez nos i długi, głośny wydech przez usta. Jeszcze kilka razy. Wdech. Wdech. I ostatni raz wdech. Rozluźnijcie ramiona, rozluźnijcie barki. Pępek delikatnie wciągnijcie do kręgosłupa i tylko wdech, ręce w górę. Wyciągnijcie dłonie do sufitu. Ściągnijcie barki, głęboki wdech i z wydechem skłon luźno do dołu. Jeszcze kilka razy. Wdech do góry i wydech. 3 razy ze swoim oddechem. I zostajecie w skłonie. Rozluźnijcie dłonie, kolana mogą być delikatnie ugięte, poczujcie tyły nóg, szyja rozluźniona, ramiona rozluźnione i tylko spokojnie oddychacie przez nos. Ugnijcie prawe kolano, lewe. Przechodzicie z nogi na nogę, spokojnie, w swoim tempie. Poczujcie tyły nóg, powyciągajcie je. I powoli wdech, spójrzcie przed siebie, wyprostujcie plecy. Wydech, przejdźcie do psa z głową w dole. Też wyciągnijcie kręgosłup, ugnijcie prawe, lewe kolano. Poczujcie tyły nóg. Możecie przejść na paluchy, na pięty. Całe dłonie mocno wklejone w matę. I cały czas pamiętacie o długim, spokojnym oddechu.
Kolana odkładacie na matę i usiądźcie na piętach. Wdech, wyciągnijcie ręce w górę. Ściągnijcie barki, pępek do kręgosłupa, odkręćcie dłonie do centrum, wyciągnijcie jeszcze raz mocno plecy i z wydechem dłonie do przodu. Zaciskacie pięści i tylko pięści w przód. Szybko. I powoli zmieniacie stronę, czyli odkręcacie nadgarstki w drugą stronę i przyciągacie nadgarstki do siebie. Też rozgrzewamy tutaj nadgarstki i oddychamy. I zatrzymajcie się, wdech, ręce do centrum, do centrum, do boku, ręce szeroko, paluchy szeroko i tylko zaciskacie pięści. Cały czas długi oddech. Głęboki wdech, wyciągnijcie dłonie, aktywne palce, ściągnijcie łopatki, łokcie do tyłu, głęboki wdech i z wydechem dłonie do przodu, okrągłe plecy, luźno głowa. Jeszcze kilka razy ze swoim oddechem. Ostatni raz wdech, ściągnijcie łopatki, zostajecie chwileczkę w pozycji i powoli wdech, ręce w górę. Złapcie za prawy nadgarstek, wyciągnijcie się w lewą stronę. Ściągacie łopatki, poczujcie tył ciała, poczujcie bok ciała mocno, jak się wyciąga. Powoli wdech, góra. I druga ręka, wyciągnijcie się. Wdech, ręce do góry, zaplećcie dłonie nad głową, odkręćcie wnętrza dłoni do sufitu, ściągnijcie łopatki, wyciągacie się ramiona do dołu i troszeczkę tylko poprzenoście dłonie na prawą, na lewą stronę. Wyciągacie boki ciała.
Głęboki wdech, dłonie mocno pchacie do przodu i z wydechem dłonie odłóżcie na matę. Przechodzimy do klęku podpartego. Delikatnie wciągacie pępek do kręgosłupa, mocna pozycja ciała, zadzieracie palce od stóp i wdech, biodra w górę, pies z głową w dole. Poszukajcie stabilnej, mocnej pozycji psa z głową w dół. Wdech, spójrzcie przed siebie, przejdźcie na początek maty. Wydech, skłon nos do kolan i wdech, ręce w górę. Wydech, luźno ręce do dołu. Wdech, ręce w górę, wyciągacie się. Wydech, skłon dłonie na matę. Wdech, plecy proste i wydech, chaturanga. Możecie skoczyć albo przejść, możecie odłożyć kolana na matę albo zrobić pełną chaturangę. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wyciągnijcie kręgosłup, rozluźnijcie szyję. Powoli wdech, prawa noga w górę, biodra równolegle. I tylko uwaga, przenosimy kolano do przodu, ciężar ciała na dłonie. Zostajecie. I jeszcze 4 razy. Wdech, góra i wydech, kolano do klatki. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz góra. Kolano przy klatce, zostajecie i odłóżcie prawą dłoń na początek maty. Biodra nisko, rozluźniacie się w tej pozycji, troszeczkę puszczacie biodra i powoli wdech, ręce w górę. I uwaga, przechodzicie na prawą nogę, lewe kolano do kąta prostego.
I wracamy. Lewa stopa do tyłu, biodra nisko. I jeszcze 4 razy. Wdech. 4. Powrót. 3. 2. Ostatni raz zostajecie tutaj i wyprostujcie nogę. 5. 4. 3. 2. 1. Dłonie na mostek i lewą nogę przenosicie do tyłu, klatka piersiowa w dół. Wojownik trzeci. Staracie się unosić klatkę piersiową do góry, ściągać łopatki. I powoli uginacie prawe kolano, dłonie odkładacie na matę, lewa stopa do tyłu i pies z głową w dół. Długi oddech. Staracie się cały czas obserwować, co się dzieje z waszym oddechem, co się dzieje z waszym ciałem. I uwaga, wdech, lewa noga w górę, biodra równolegle do maty. I uwaga, lewe kolano na początek maty, ciężar na dłonie. Pępek do kręgosłupa trzymacie. I jeszcze 4 razy. Wdech, góra, wyciągnijcie nogę. I wydech, kolano do klatki. 3, 2, ostatni raz. Kolano do klatki i odkładacie stopę między dłońmi, biodra nisko. I wdech, ręce w górę. Z wydechem biodra nisko, rozluźnione ramiona. I uwaga, przechodzimy na lewą nogę, prawe kolano, kąt prosty. Trzymacie równowagę, mocno stoicie na lewej nodze, prawe kolano, kąt prosty.
I uwaga, prawa noga wraca do tyłu. I tylko 4 razy. Wdech. Wracamy. 3, 2. Ostatni raz i wyprostujcie prawą nogę. Powoli dłonie na mostek i prawą nogę przenosicie w tył. Wojownik trzeci. Ściągnijcie łopatki. Staracie się cały czas oddychać, utrzymywać równowagę. I uwaga, uginacie lewe kolano, dłonie odkładacie na matę, wracacie do psa z głową w dole. Wdech, spójrzcie przed siebie, przechodzicie na początek maty. Wydech, skłon. I wdech, ręce w górę. Wydech, luźno ręce do dołu. Rozluźnijcie barki, możecie na chwileczkę zamknąć oczy, wyregulować oddech. I powoli wdech, ręce w górę. Wydech, skłon, dłonie na matę. Wdech, plecy proste. I wydech, pies z głową w dole. Powoli kolana na matę. Usiądźcie na piętach, ręce wzdłuż ciała, pozycja dziecka. Czoło luźno, rozluźnijcie ramiona i tylko oddychacie.
Powoli wdech, klęk podparty. Skrzyżujcie nogi z tyłu, przejdźcie do siadu skrzyżnego. Mam nadzieję, że trochę Wam już ulżyło i nie jesteście tak nerwowi. Mi trochę przeszło. Jeżeli nie przeszło, możecie powtórzyć całą sekwencję i przejdziemy do relaksu. Rozluźnijcie barki. Głęboki wdech, wyciągnijcie dłonie do sufitu i połączcie dłonie nad głową. Wyciągnijcie się mocno i z wydechem dłonie na mostek. Na chwilę zamknijcie oczy i tylko oddychamy. Poczujcie bicie swojego serca, poczujcie swój oddech. Zobaczcie, jak się teraz macie. I z wdechem ręce w górę, otwórzcie oczy. I skręcacie się w prawą stronę. Lewa dłoń na prawe kolano, prawa dłoń za biodrami i mocno przyciągacie się do kolana. Rozluźnijcie ramiona, spokojny oddech. Powoli wdech, ręce w górę. I wydech, druga strona, skręt. Wdech, ręce w górę. I wydech, luźno ręce do dołu. Połóżcie się na plecach. Przyciągnijcie kolana do klatki. Rozmasujcie dolny odcinek kręgosłupa. Kilka kółeczek w prawo, w lewo. Zatrzymajcie się, wdech, ręce za głowę, wyciągnijcie nogi przed siebie. Głęboki wdech przez nos i wydech przed usta. Jeszcze raz wdech, wydech.
Ostatni raz wdech przez nos, wydech przez usta i odłóżcie dłonie przy biodrach. Rozluźnijcie ciało, puśćcie wszystkie napięcia z bioder, z barków. Już puszczacie wszystko. Rozluźniacie się. Puszczacie napięcia z twarzy, z bioder. Stopy luźno opadają do zewnątrz. Barki są rozluźnione. I powoli przechodzicie do pozycji siedzącej. Usiądźcie wygodnie. Odłóżcie dłonie na kolana, rozluźnijcie barki. Jeszcze kilka dłuższych oddechów. Powoli odłóżcie dłonie na mostek. Ściągnijcie barki, głęboki wdech. Namaste. Podziękujcie sobie za praktykę. Dziękuję Wam pięknie. I życzę Wam dobrego dnia i dobrego nastroju i braku powodów do nerwów. Oczywiście subskrybujcie, łapki w górę i dziękuję bardzo moim patronom na Patronite. Jeżeli chcecie mnie również wspierać i żebym dodawała tu więcej filmów, to wiecie, co zrobić.